Never been the type to be told what to do. Don't need your opinion how to spend my youth. And maybe it's a curse, but I feel shatterproof. Ooh, ooh. Could start a revolution just to get my kicks. Wrap this crazy world around my fingertips.
Ja, Klaudia,
Biorę Ciebie, Filipie, za męża.
Ja, Filip, biorę Ciebie, Klaudio, za żonę
i ślubuję Ci
Miłość, wierność
i uczciwość małżeńską oraz że nie opuszczę Cię aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący
Trójcy Jedyny
i wszyscy święci.
Ooh, make you sweat like a fever on your knees, a believer. So sweat, sweat. I hope you got your hallelujah saved up, rocking breath on my knuckles, watch me flex when I hustle and sweat, sweat. I hope you got your hallelujah saved up now.
Klimat jest bardzo zajebisty, jest miło, przyjemnie.
Super!
Super, zajebiście.
Wczoraj nie znałem Państwa młodych, dzisiaj ich znam. Jest po prostu fantastycznie. Czuję się, jakbym znał ich ze 20 lat. Polecam dla wszystkich.